Siema, siema, witam wszystkich serdecznie w ten piękny poniedziałek. Rozpoczęcie nowego tygodnia, więc lecimy z najnowszą aktualizacją. A więc tak, jeżeli chodzi o Bitcoina, mieliśmy zamknięcie tygodniowe, bardzo, bardzo mocno wyciągnięte. <clears throat> Bardzo długi knot, więc ja spodziewałbym się, no przynajmniej testu tego knota w 50%, 50, więc zaznaczymy sobie ten poziom 50% na knocie. To jest ten poziom, zapiszemy sobie 50% W1 i sobie to zostawimy. I przejdziemy bardziej na lokalne, czyli tak, co mamy na H12 i co mamy na D1. Jeżeli chodzi o H12, bardziej w sumie interesuje mnie D1, bo najpierw powiem o D1. Poziomy, które mnie interesują do longowania, też sobie jeszcze zmierzę tylko zakres całego tego swingu, czyli od góry, od dołka do szczytu i poziomy, które mnie interesują, to jest 7,5, 7,8, 8 FIBO, czyli to jest ta strefa, no i powiedzmy te 50% knota, które sobie zaznaczyliśmy, czyli cały zakres. Pierwsza moja strefa do longowania, w której będę szukał longów, to jest 106 600, 106 200. Natomiast ustawię się jeszcze jedną pozycją po zebraniu tych tutaj podwójnych dołków. Wyłączę tylko wskaźniki, żebyśmy wszystko fajnie widzieli. Mianowicie tutaj nam się to przesunę. Fibo mogę usunąć, bo zakres mamy już rozrysowany. I tutaj mamy jeszcze płynność do zebrania z dwóch dołków. Więc jeżeli tutaj mielibyśmy zejście, to zobaczcie, że na EMA 50, na D1 okolice to było dobre miejsce, czyli ruch mniej więcej taki, że zejście tutaj powiedzmy jakieś takie o i teraz nagle zejście, akumulacja na EMie, wybicie tego wszystkiego i powrót z powrotem. To będzie dobre miejsce na ewentualnego kolejnego longa. Natomiast no, zobaczymy, jak zejdziemy troszkę niżej. Lokalnie na ten moment, zobaczcie, świeczki mocno wykupowane. Supportem naszym jest EMA 50 z D1, przepraszam, z H1. Natomiast ja tutaj z tej strefy nie rozgrywam longa. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy już test na H4, to jest bardzo, bardzo fajnie widoczne. Zobaczcie, mieliśmy już test tej EMA 50 w tym wypadku na H4. Wyłączę magnes, tutaj ten w tym miejscu i nie mieliśmy wybicia poprzedniego szczytu, czyli mieliśmy zejście do średniej, mocne wsparcie i z tego miejsca powinniśmy mieć impuls, który wypycha nas ponad ten szczyt. Natomiast tego nie było, więc dla mnie nie ma tutaj miejsca do longowania. Ja jestem ze 108 800 w szorcie do 106 200, czyli do tego tutaj punktu jestem w pozycji krótkiej, czyli na spadki. Natomiast pozycję mam zabezpieczoną w break-even, czyli w przypadku cofnięcia rynku do góry wybiję je w BE i po prostu będę bez pozycji. Więc jestem zabezpieczony, jeżeli miałby rosnąć, natomiast jestem za kierunkiem spadkowym, jeżeli chodzi o Bitcoina. No po prostu nie mam tutaj żadnej strefy na longi. Teraz longi mam troszkę niżej z scenariusza z D1. Tutaj świeca manipulacyjna. To jest ta D1, która wybiła nam poprzednią płynność z tego tutaj zakresu całego, to jest ta świeca czerwona. Natomiast zobaczcie, ona już została zebrana tą świeczką też czerwoną, więc ja tutaj nie widzę nic wzrostowego na ten moment. W sensie może wykres rosnąć, natomiast ja bym się tutaj nie podłączał, czekam po prostu niżej. I drugi wykres, o którym chciałem Wam powiedzieć, To jest wykres Ethereum. Ethereum pierwszy raz od 9 tygodni wygląda dla mnie bardzo, bardzo wzrostowo. Dlaczego? Mianowicie, jak wejdziemy sobie na mniejszy TF, czyli na D1, to zobaczcie, że mieliśmy tutaj masę liquidity, czyli cały ten zakres, który tutaj był, o cały ten tutaj, tutaj było masa stop lossów, czyli tu były w tym całym tym zakresie poustawiane stop lossy. Teraz zobaczcie, co rynek zrobił na większym TF-ie, czego nie widać tutaj tak na jednej świeczce. Mianowicie jedną świecą spadkową, tą z 16 czerwca, a czyli tygodniem, który zaczął się 16 czerwca, <laughs> masło maślane, zgarnęliśmy całe to liquidity. Ok? Ze strategii, z której korzystam, czyli Liquidity Grab System, zamknięcie korpusem świecy tygodniowej którejś następnej powyżej oznacza, że cały ten zakres dla mnie jest wzrostowy. Więc stop loss można powiedzieć tutaj, take profit na 1 do 2 i to powinien być zakres wzrostu na Ethereum. Wzrostu na Ethereum, teraz tak, czyli można powiedzieć, że z tej strefy od stop loss, tak jak mówiłem, pod dołkiem, natomiast liczymy od korpusa, czyli z tego zakresu 1 do 2 wypada nam prawie na 3400, czyli mamy 35% możliwości, albo raczej potencjał wzrostu na Ethereum. I ja tutaj na Ethereum w tym zakresie niżej będę szukał strefy wzrostowej. Jak zejdziemy na mniejszy TF, to mam jedną strefę, ona jest tutaj z H4, ona jest jeszcze nie zebrana, więc strefa, która mnie interesuje, to jest 2430 ze stop lossem poniżej tutaj dołka, czyli 2372. I to jest miejsce, gdzie ja będę dobierał L, jeżeli chodzi o Ethereum. Przynajmniej będę chciał, jeżeli tam cena mi cofnie, jeżeli nie, no to po prostu będę szukał gdzieś wyżej z krótszym stopem, dlatego że tamten zakres jest bardzo, bardzo długi i wolę złapać inne alty, jeżeli mielibyśmy mieć taki real light na Ethereum. Teraz tak, jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, to dominacja na ten moment supportuje się na EMA 50. Natomiast można powiedzieć, że dochodzimy już do takiego momentu, gdzie ta dominacja moim zdaniem zacznie nam zawracać. Tutaj D1. Więc tak jak mówiłem wcześniej, dwa triggery. Pierwszy trigger to jest dojście do górnej bandy tej strefy. Ta strefa była dużo, dużo szerzej, ona była już tutaj od 60, 65%, natomiast mieliśmy zejście, więc ja zamierzyłem do mniejszego timeframe'u i to jest ten zakres 67, 88, 66, 60. Natomiast niekoniecznie musimy już tutaj pójść, bo byliśmy w strefie, mogliśmy po prostu pogłębić wejście i zejść. Więc dla mnie potwierdzeniem na zejście i taki, można powiedzieć, większy ruch ETH będzie zamknięcie się korpusem świecy D1 poniżej EMA 50. Czyli tak jak tutaj mówiłem, jakaś akumulacja pod EMą i zejście niżej w okolice 62,50. No i <laughs> więc dużo tutaj takich rzeczy mi się składa. Jeżeli chodzi o dominację USDT, no to tak jak mówiłem, dominacja jest strukturalnie spadkowo, ok? Strukturalnie spadkowo, więc widzę tutaj możliwości wzrostu na altach i na samym tym naszym pionierze altcoinów, czyli na Ethereum. I teraz tak, jeżeli chodzi o moje alty, no to ja pozycjonuję się na kilka monet. Pengu, 20% tu wszedłem, tu mam dużo większe siatki, średnia entry wyjdzie mi około 13 centów. Pry, czyli coś, co skupiłem po foodzie, cena się mocno wypłaszczyła, no i można powiedzieć, że teraz sobie akumuluję, zobaczymy, jak to się tutaj będzie miało. Na ten moment wszedłem tylko 20%. W Fartcoin wyszedłem z pozycji, dlatego że nie podoba mi się te price action, które tutaj mamy. Równie dobrze można powiedzieć, że z jednej strony mamy sporo płynności, z drugiej mamy sporo płynności, więc tworzy nam się trójkąt, dopiero wejdę po potwierdzeniu albo w jedną stronę, a jeżeli będziemy mieli zejście, reteścik w dół, no to ponownie będę chciał, żebyśmy zamknęli 1,17 na H12, czyli wybicie na H12, zamknięcie powyżej, zobaczę, jaka będzie struktura rynkowa i prawdopodobnie wezmę jeszcze raz z targetem na 1,52. Injective, tutaj chyba miałem strefę z D1, zobaczmy. Tak, Injective z D1, tutaj strefka do zbierania, czyli można powiedzieć do 8,87, natomiast ja czekam na potwierdzenie z małego TF-u, jeszcze go nie mamy. Jeszcze go nie mamy i na ten moment naszym oporem głównym jest 50 z D1, bardzo mocno trzyma cenę. Zobaczcie, tu nie mieliśmy dwóch świec potwierdzających, czyli zamknięcie, tak jak zawsze mówię, jedna świeca to może być fake wybicie, potrzebuję drugiej świecy zamkniętej korpusem poniżej naszego lub powyżej naszego oporu. Tutaj tego nie było, mieliśmy pchnięcie ceny. Zobaczcie, pierwsza, druga świeca, zamknięcie i mamy ruch w dół. Na ten moment nie było takiego zamknięcia. Tutaj jest zamknięcie na świecy, natomiast druga była gaszona, więc wyjście powyżej 50 też będzie dla mnie byczym sygnałem. Jeżeli chodzi o hype, tutaj nic sensownego jeszcze nie widać, natomiast też obserwuję. Rio, dalej mam entry, cena sobie można powiedzieć, że konsoliduje w tym zakresie. Tao, dalej czekam niżej, czyli 2,42, przepraszam, nie 2,40, tylko 250, 225 mam ordery. Na Solance chyba nic ciekawego nie widziałem. Nie, Solanka miała tutaj tylko ten zakres, bym powiedział spadkowy z H12, więc wybicie nawet knotem powyżej poziomu 160 zmienia narrację spadkową, jeżeli chodzi o Solanę, i mamy narrację wzrostową, więc nadbicie korpusem i w tym zakresie, który tutaj, przepraszam, knotem, w tym zakresie będę szukał longów. Aha, jeszcze Solana z tygodniówki, podobny jak ETH, zobaczcie, zamknięcie bycze, czyli mieliśmy zebranie liquidity i zamknięcie jest korpusem powyżej, więc cały zakres na Solanie można powiedzieć, że już jest wzrostowy. Dodatkowym potwierdzeniem na krótsze wejście w Solankę to jest wybicie knotem tutaj tego szczytu z H12, no w sumie z każdego timeframe'u, tylko powyżej 160 dolców. I desync, zakres akumulacji, zobaczcie, pierwsza akumulacja, mocne wybicie i teraz spodziewam się drugiego takiego roundingu i pójścia do góry. Jeżeli chodzi o, bo zapomniałem jeszcze tutaj Total 3, jeżeli chodzi o Total 3 na H12, no to można powiedzieć, że z linią trendu walczymy. Pierwsze, drugie, trzecie odejście i zobaczymy. Na ten moment wygląda też sensownie, więc alty nie wyglądają wcale tak źle. Mimo tego, że jest czerwono, to pamiętajcie, że czasami jedna świeca 10-15% na Ethereum to nie jest wcale tak dużo i może nam zmienić całkowicie narrację i już wszyscy będą mówić, że jest altseason, to the moon i wszystko fajnie będzie rosło. Więc trzeba obserwować, śledzić swoje triggery i pamiętajcie o tym, żeby posiadać zawsze co? Ano plana. Dobra, dzięki za dzisiaj, pozdro i do usłyszenia.